Kalendarz Dobry Zasiew dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Czwartek, trzydziestego pierwszego lipca. Ukształtował Pan Bóg człowieka z prochu ziemi i tchnął w nozdrza jego dech życia. Pierwsza Księga Mojżeszowa, drugi rozdział, siódmy werset. Człowiek. Wszystko to, co jest widzialne i to, co jest niewidzialne, to, co ożywione i to, co jest martwą materią we wszechświecie i w otaczającej nas przyrodzie, zostało stworzone Słowem Boga. Pewien szczególny przypadek w stworzeniu stanowi człowiek, który jest istotą pierwotnie stworzoną na obraz i podobieństwo Boże, a jego ciało zostało ukształtowane z prochu ziemi. Job stwierdza: Duch Boży stworzył mnie, a tchnienie Wszechmocnego ożywiło mnie. Życie człowieka ma zatem szczególny charakter pośród stworzeń. Jak mówi Słowo Boże, jest z jego tchnienia. W tym ogólnym znaczeniu Bóg jest naszym Ojcem, Ojcem wszystkich ludzi. Przywileju tego nie można odnieść do zwierząt, ponieważ dla nich, tak jak dla reszty stworzenia, jest on jedynie stwórcą. To dlatego każdy człowiek jest istotą wyjątkową o wielkim znaczeniu, gdyż jest szczególnym dziełem Bożym. Przez zdominowanie ludzkiej natury grzechem, człowiek jako szczególna istota koronująca stworzenie Boże zatracił moralny charakter i potencjał swego pochodzenia, a jedyną drogą ratunku z jego stanu jest dla niego nowonarodzenie z Boga. Na tej nowej drodze pełnej łaski Bóg, który jest duchem, daje nam swojego ducha. Słowo Boże przedstawia ten fenomen jako nowe stworzenie i dlatego też człowiek zbawiony może stać się podobny do Boga bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. W aspekcie egzystencji człowieka, jednakże bez względu na stan zbawienia, przez nowozrodzenie lub jego brak, wieczny byt człowieka nigdy już nie ustanie. Wyjątkowość pochodzenia człowieka potwierdzona jest przez posiadanie niepowtarzalnych cech, które nie zostały osiągnięte na drodze ewolucyjnego rozwoju. Zdolności myślenia, mówienia, posiadania woli, sumienia oraz miłości w jej najgłębszym i najwznioślejszym wymiarze. Cech tych nie posiadają inne ziemskie istoty, jako że są jedynie ciałem i krwią. Tylko człowiek, podobnie jak Bóg, posiada wiecznego i nieśmiertelnego ducha oraz duszę, Boże tchnienie.